Cześć, jestem Hazel. Mam trzydzieści dwa lata i jestem w dziewięciu miesiącu ciąży z moim pierwszym dzieckiem. Ostatnio życie nie było łatwe i chcę podzielić się moją historią, mając nadzieję, że pomoże ona komuś innemu w podobnej sytuacji. Mieszkam w San Francisco z moim mężem, Michaelem. Ma trzydzieści cztery lata i pracuje jako inżynier oprogramowania. Z zewnątrz nasze życie może wyglądać idealnie, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Michael zaniedbuje mnie emocjonalnie i nie pomaga mi w domu. Większość weekendów spędza w domu swoich rodziców, zostawiając mnie samą z obowiązkami domowymi pomimo mojej ciąży. Uwielbiam fotografię i uwiecznianie chwil z mojego codziennego życia przynosi mi małe radości, ale często są one przyćmione przez brak wsparcia i ciągłą krytykę ze strony Michaela. Pewnego wieczoru Michael wrócił do domu i zażądał, abym poszła do sklepu po piwo. Byłam wyczerpana i czułam się niekochana, ale niechętnie się zgodziłam. Idąc do sklepu, czułam ciężar jego nieczułości. Dlaczego nie mógł pójść sam? Pomyślałam, ale wypytywanie go doprowadziłoby tylko do kolejnej kłótni. Kiedy wróciłem do domu z piwem, Michael ledwo docenił mój wysiłek. Zamiast tego nadal mnie krytykował, znajdując wady we wszystkim, co robiłem. Jego słowa głęboko mnie raniły, ale powstrzymywałam łzy. W ciągu ostatnich kilku miesięcy nasze relacje uległy dalszemu pogorszeniu, a jego zachowanie stało się bardziej lekceważące i raniące. Następnego ranka Michael zachowywał się tak, jakby nic się nie stało. Był wesoły i obojętny na wydarzenia poprzedniej nocy. Postanowiłam mu to wynagrodzić, przygotowując specjalną kolację, mając nadzieję, że zasypie ona rosnącą między nami przepaść. Spędziłam cały dzień gotując jego ulubiony posiłek, ale kiedy wrócił do domu pijany, moje wysiłki poszły na marne. Obrzucał mnie obelgami, kwestionując moją wartość i zdolność do bycia dobrą żoną i matką. Czułam się coraz bardziej odizolowana i pozbawiona wsparcia. Gdy zbliżał się termin porodu, Michael nalegał na rodzinną wycieczkę ze swoimi rodzicami. Martwiłam się o podróżowanie tak blisko porodu, ale odrzucił moje obawy. To, że jesteś w ciąży, nie oznacza, że jesteś chora, odparł. Jego rodzice, którzy często mnie krytykowali, poparli go. Mieszkali w pobliżu i byli bardzo zaangażowani w życie Michaela, często przedkładając swoje opinie nad moje. W dniu wyjazdu spełniły się moje najgorsze obawy. Gdy przygotowywaliśmy się do wyjazdu, odeszły mi wody.
Wpadłam w panikę i powiedziałam Michaelowi, że musimy natychmiast jechać do szpitala. Zamiast pomóc, wypchnął mnie z samochodu, zły, że mogę to zepsuć. Byłam zszokowana i czułam się całkowicie opuszczona. Nie mogłam uwierzyć, że mógł być tak bezduszny. Na szczęście nasza sąsiadka Nina zobaczyła mnie w opałach. Nina jest wspaniałą kobietą, żoną dyrektora finansowego firmy, w której pracuje Michael. Rzuciła się w moją stronę i wezwała karetkę. Dzięki jej szybkiej interwencji bezpiecznie dotarłam do szpitala. Nina pozostała ze mną, oferując mi komfort i wsparcie podczas porodu. Jej obecność była kołem ratunkowym w jednym z najbardziej wrażliwych momentów mojego życia. W szpitalu, gdy tuliłam mojego noworodka, nie mogłam przestać myśleć o ciągłym zaniedbywaniu Michaela i nieustannej krytyce ze strony jego rodziny. Było jasne, że nie mogę tak dalej żyć. Nina, która stała się moją drogą przyjaciółką, wspierała mnie w tym trudnym czasie. Poinformowała nawet swojego męża o sytuacji, co później okazało się kluczowe. Podczas mojego pobytu w szpitalu nagranie wideo, na którym Michael wypycha mnie z samochodu, stało się wirusowe i rozprzestrzeniło się jak pożar. Film pokazał jego prawdziwe oblicze. A reakcja opinii publicznej była bardzo negatywna. Michael stracił pracę i starał się znaleźć nowe zatrudnienie. Jego reputacja została nadszarpnięta i wraz z rodzicami został publicznie zawstydzony. Była to surowa, ale odpowiednia konsekwencja jego agresywnego zachowania. W międzyczasie znalazłam pocieszenie i wsparcie u moich rodziców i Nini. Zachęcali mnie do myślenia o mojej przyszłości i dobru mojego dziecka. Zaczęłam rozważać rozwód, zdając sobie sprawę, że to jedyny sposób na zapewnienie nam lepszego życia. Przytłaczające dowody i presja społeczna sprawiły, że postępowanie rozwodowe było proste, a Michael i jego rodzina niechętnie zgodzili się na warunki. Po urodzeniu dziecka moje życie zaczęło się drastycznie zmieniać. Zdałam sobie sprawę, że muszę podejmować decyzje, które będą najlepsze zarówno dla mnie, jak i dla mojego dziecka. Zachowanie Michaela osiągnęło punkt, w którym nie mogłam go dłużej ignorować i musiałam pomyśleć o naszej przyszłości. Nina nadal była filarem wsparcia w tym trudnym czasie. Często odwiedzała mnie w szpitalu, przynosząc posiłki i słowa otuchy. Jej mąż, Mark, który jest dyrektorem finansowym firmy, w której pracował Michael, był równie wspierający. Pocieszające było to, że oboje rozumieli powagę sytuacji. Gdy zostałam wypisana ze szpitala, zamieszkałam z rodzicami. Byli starsi, ale bardzo pomocni i przyjęli nas z otwartymi ramionami. Ich dom, również w San Francisco, stał się bezpieczną przystanią dla mnie i mojego noworodka. Byłam przepełniona wdzięcznością za ich miłość i troskę. Gdy zadomowiłam się w domu rodziców, zaczęłam zastanawiać się nad wydarzeniami, które doprowadziły mnie do tego miejsca.
Wirusowe wideo, na którym Michael wypycha mnie z samochodu, przyciągnęło wiele uwagi i ludzie mówili o tym wszędzie. Publiczna reakcja na Michaela była poważna. Stracił pracę. Walczył o znalezienie nowego zatrudnienia i spotkał się z publicznym zawstydzeniem. Niewielkim pocieszeniem była świadomość, że inni widzieli prawdę o jego zachowaniu, ale nie zmniejszyło to bólu z powodu jego zdrady. Pomimo chaosu, znalazłam ukojenie w nowej rutynie. Moi rodzice byli wspaniali, pomagając przy dziecku i oferując wsparcie emocjonalne. Zaczęłam też głębiej wiązać się z Niną. Często mnie odwiedzała, a nasze rozmowy stały się dla mnie źródłem siły. Dzieliła się historiami ze swojego życia, służąc radą i zrozumieniem. Zaczęłam postrzegać ją jako kogoś więcej niż tylko sąsiadkę. Była prawdziwą przyjaciółką. W tym czasie zacząłem również rozważać moje opcje prawne. Nina zasugerowała, bym porozmawiała z prawnikiem o rozwodzie. To była zniechęcająca myśl, ale wiedziałam, że to konieczne. Od tego zależała przyszłość mojego dziecka. Skontaktowałam się z prawnikiem, który był współczujący i rozumiał moją sytuację. Omówiliśmy szczegóły mojego małżeństwa i przedstawiłam przytłaczające dowody zaniedbania i znęcania się Michaela. Postępowanie rozwodowe rozpoczęło się i było proste dzięki presji opinii publicznej i wirusowemu wideo. Michael i jego rodzina niechętnie zgodzili się na warunki. Nie mieli wyboru. Dowody były zbyt mocne, a reakcja społeczna intensywna. Z ulgą obserwowałem, jak proces posuwa się naprzód, ale było to również wyczerpujące emocjonalnie. W międzyczasie nadal znajdowałem radość w małych rzeczach. Moja miłość do fotografii znów rozkwitła. Zaczęłam robić zdjęcia mojemu dziecku, uwieczniając każdą cenną chwilę. Te zdjęcia przypominały mi o nowym życiu, które budowałam, życiu pełnym miłości i nadziei. Pewnego dnia, gdy spacerowałem z Niną po okolicy, przedstawiła mi swojego syna, Jake'a. Był mniej więcej w moim wieku i szybko się zaprzyjaźniliśmy. Jake był miły i wyrozumiały. Czego tak bardzo brakowało mi w związku z Michaelem. Nasze rozmowy były łatwe i często pomagał mi przy dziecku, oferując opiekę nad nim, abym mogła mieć trochę czasu dla siebie. To było nieoczekiwane, ale nasza przyjaźń zaczęła przeradzać się w coś więcej. Jake i ja spędzaliśmy razem więcej czasu, a on stał się ważną częścią mojego systemu wsparcia. Rozśmieszał mnie i przypominał, że na świecie są dobrzy ludzie. Moi rodzice również go uwielbiali i cieszyli się, że znów się uśmiecham.
To był powolny proces, ale zaczynałam zdrowieć. Przez cały ten okres Nina i Mark niesamowicie mnie wspierali. Pomogli mi poradzić sobie ze złożonością samotnego macierzyństwa i emocjonalnymi następstwami rozwodu. Mark, rozumiejąc presję związaną z pracą i rodziną, często udzielał praktycznych porad, podczas gdy Nina zapewniała słuchające ucho i ciepłe serce. Pomimo trudności, czułam rosnące poczucie sprawczości. Przejmowałam kontrolę nad swoim życiem i podejmowałam decyzje, które były najlepsze dla mnie i mojego dziecka. Ból związany z zaniedbywaniem i wykorzystywaniem przez Michaela wciąż był obecny, ale już mnie nie definiował. Byłam silniejsza niż kiedykolwiek zdawałam sobie sprawę. Kontynuując nawigację po życiu jako nowa matka i radząc sobie z następstwami mojego nieudanego małżeństwa, znalazłam siłę we wsparciu wokół mnie. Moi rodzice, Nina i Jake, byli stałymi elementami mojego życia, a ich obecność pomagała mi przetrwać najtrudniejsze dni. Postępowanie rozwodowe posuwało się naprzód, ale nie obyło się bez emocjonalnego żniwa. Rodzina Michaela zaprzeczała jego zachowaniu i próbowała przedstawić mnie jako czarny charakter. Nie mogli zaakceptować faktu, że Michael stracił pracę i reputację z powodu własnych działań. Mimo to wiedziałam, że muszę pozostać silna dla mojego dziecka. Pewnego ranka otrzymałam telefon od mojego prawnika. Poinformowała mnie, że Michael chce się spotkać i omówić ugodę rozwodową. Wahałam się. Ale zgodziłam się na spotkanie pod warunkiem, że będzie ono nadzorowane przez naszych prawników. Myśl o ponownym spotkaniu z Michaelem napawała mnie niepokojem, ale wiedziałam, że to konieczny krok. Spotkanie było napięte. Michael wyglądał na rozczochranego i zgorzkniałego, był cieniem człowieka, którego kiedyś znałam. Obwiniał mnie za wszystko, co poszło nie tak w jego życiu. Gdybyś nie robił ze wszystkiego takiej wielkiej sprawy, nic z tego by się nie wydarzyło, warknął. Jego słowa zabolały, ale przypomniałam sobie, że to ten sam człowiek, który porzucił mnie, gdy najbardziej go potrzebowałam. Nasi prawnicy pośredniczyli w dyskusji, zapewniając, że pozostanie ona cywilna. Michael niechętnie zgodził się na warunki, w tym alimenty i prawo do odwiedzin. Poczucie ulgi, jakie poczułam, było ogromne. To spotkanie oznaczało początek końca bolesnego rozdziału w moim życiu. Po powrocie do domu moi rodzice z niecierpliwością czekali na wiadomość o spotkaniu. Podzieliłem się z nimi szczegółami i poczułem, jak ciężar spadł mi z ramion. Mama przytuliła mnie mocno, szepcząc, jesteś taka silna, Hazel. Jesteśmy z ciebie dumni. Ich niezachwiane wsparcie było źródłem ogromnego pocieszenia. W międzyczasie moje relacje z Jakiem nadal się rozwijały. Był powiewem świeżego powietrza, zawsze pozytywny i wspierający. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy na werandzie, spojrzał na mnie i powiedział: Hazel, jesteś niesamowitą kobietą.
Przeszłaś tak wiele, a mimo to wciąż stoisz na nogach. Podziwiam twoją siłę. Jego słowa poruszyły moje serce. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam się zauważona i doceniona. Nasza wieś rosła w siłę i wkrótce to, co zaczęło się jako przyjaźń, zaczęło rozkwitać w coś więcej. Spędzaliśmy razem więcej czasu. A on stał się kochającą osobą w życiu mojego dziecka. Moi rodzice zauważyli naszą rosnącą bliskość i zachęcali do niej. Widzieli, jak bardzo Jake mnie uszczęśliwiał. Jednak nie wszystko szło gładko. Rodzice Michaela nadal się wtrącali, dzwoniąc i domagając się widzenia z wnukiem. Odmawiali uznania krzywdy wyrządzonej przez Michaela i zachowywali się tak, jakby nic się nie zmieniło. Wyczerpujące było radzenie sobie z ich nieustanną krytyką, ale stałam na swoim miejscu, wyznaczając granice, by chronić swój spokój. Pewnego dnia Nina zaprosiła mnie na kawę. Usiedliśmy w jej przytulnej kuchni, a ona zapytała mnie, jak sobie radzę. Opowiedziałam o moich zmaganiach z rodzicami Michaela i wyzwaniach związanych z samotnym macierzyństwem. Wysłuchała mnie cierpliwie, a potem powiedziała: Hazel, zaszłaś tak daleko. Nie pozwól nikomu odebrać sobie spokoju. Masz prawo chronić swoje szczęście i dobro swojego dziecka. Jej słowa były wzmacniające. Nina stała się kimś więcej niż sąsiadką. Była mentorką i prawdziwą przyjaciółką. Jej mąż, Mark, również zaoferował swoje wsparcie, doradzając mi w kwestiach prawnych i pomagając zrozumieć moje prawa. W miarę upływu miesięcy stawałam się coraz silniejsza i bardziej pewna siebie. Zaczęłam realizować niezależne projekty fotograficzne, o czym zawsze marzyłam. Realizowanie mojej pasji i dbanie o moje dziecko było satysfakcjonujące. Każde zrobione przeze mnie zdjęcie było świadectwem mojej podróży i nowego życia, które budowałam. Moja relacja z Jakiem nadal kwitła. Był cierpliwy, miły i szczerze troszczył się o mnie i moje dziecko. Pewnego wieczoru, gdy oglądaliśmy zachód słońca, odwrócił się do mnie i powiedział: Hazel, kocham cię. Wiem, że to była trudna podróż, ale chcę być przy tobie, dla was obojga. Na każdym kroku. Łzy napłynęły mi do oczu, gdy zdałam sobie sprawę, jak daleko zaszłam. Od poczucia opuszczenia i zaniedbania byłam teraz otoczona miłością i wsparciem. Spojrzałam na Jake'a i powiedziałam: ja też cię kocham. Dziękuję, że byłeś przy mnie we wszystkim. Po miesiącach walki i wytrwałości moje życie w końcu zaczęło przybierać pozytywny obrót. Rozwód został sfinalizowany, a ja byłam wolna od toksycznego związku, który tak długo mnie obciążał. Dzień podpisania dokumentów rozwodowych był słodko-gorzki. Czułam poczucie straty, ale także przytłaczającą ulgę.
Mój prawnik, który był moim niezłomnym sprzymierzeńcem, zapewnił mnie, że to nowy początek. Hazel. Postępujesz właściwie dla siebie i swojego dziecka. Mając rozwód za sobą, skupiłam się na budowaniu stabilnego i szczęśliwego życia dla siebie i mojego dziecka. Moja niezależna praca fotograficzna zaczęła nabierać tempa. A ja znalazłam radość w uwiecznianiu pięknych chwil dla innych. Każdy projekt był krokiem w kierunku mojej niezależności i samorealizacji. Jake był stałym źródłem wsparcia i miłości. Rozumiał moją przeszłość i szanował moją podróż. Pewnego wieczoru, podczas kolacji z moimi rodzicami, oświadczył mi się. To była prosta, szczera chwila. Hazel, wyjdziesz za mnie? Zapytał z oczami pełnymi nadziei. Kropka, nie wahałam się. Tak, Jake, wyjdę. Odpowiedziałam, a po mojej twarzy spłynęły łzy szczęścia. Moi rodzice promienieli radością, a moje serce było przepełnione. Nina i Mark byli zachwyceni. Nina, która była przy mnie od samego początku, mocno mnie przytuliła. Zasługujesz na całe szczęście na świecie. Hazel, powiedziała ciepło. Ich syn był wspaniałym człowiekiem, a ja każdego dnia byłam wdzięczna za nieoczekiwany obrót, jaki przybrały nasze relacje. Michael i jego rodzice nadal próbowali się wtrącać, ale utrzymywałam twarde granice. Dzięki wsparciu prawnemu i radom Marka, upewniłam się, że szanują naszą przestrzeń. Ich krytyka nie miała już nade mną władzy. Byłam silniejsza i bardziej pewna siebie, gotowa chronić swój spokój i dobro mojego dziecka. Z czasem odnalazłam nowy rytm życia. Moje dni były wypełnione sesjami fotograficznymi, chwilami śmiechu z Jakiem i prostą radością obserwowania, jak moje dziecko rośnie. Jake był niesamowitym ojcem, a nasz dom był wypełniony miłością i szczęściem. Pewnego dnia Nina i ja siedziałyśmy w jej ogrodzie, zastanawiając się nad tym, jak wiele się zmieniło. Przebyłaś długą drogę, Hazel. Jestem z ciebie taka dumna, powiedziała, uśmiechając się. Rozejrzałam się po kwitnących kwiatach i poczułam głęboką wdzięczność. Kropka, nie mogłabym tego zrobić bez ciebie, Nina. Twoja przyjaźń znaczy dla mnie wszystko. Odpowiedziałam, że historia mojej przeszłości, naznaczona zaniedbaniem i przemocą emocjonalną, zmieniła się w historię wzmocnienia i niezależności. Odnalazłam swój głos i siłę. Moje życie było teraz wypełnione wspierającymi ludźmi, którzy kochali mnie za to, kim byłam. Na zakończenie chcę powiedzieć każdemu, kto mnie słucha, że bez względu na to, jak mroczna i trudna może wydawać się twoja sytuacja, zawsze jest nadzieja. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają i podnoszą na duchu. Rób krok po kroku i nigdy nie trać z oczu swojej wartości. Wzmocnienie i szczęście są w twoim zasięgu. Dziękuję za śledzenie mojej podróży.